Siemaneczko, z tej strony Karmazynowyy, witam was w kolejnym odcinku z Project Diablo 2 i zapraszam was na kolejną Slam Fiestę. Przedmiotów mamy tutaj troszkę przygotowanych, shardy oczywiście są zebrane, bierzemy sobie co najmniej 50, bo tych itemków tutaj troszkę znowu jest. Która to była zakładka? Ta. Dobra. Jedziemy na pierwszy ogień, bierzemy sobie chociażby wszystkie zbrojki. Na początku mamy Steel Carapace, niestety tutaj jest tylko jeden do skilla, więc nie spodziewam się tutaj niczego nadzwyczajnego. No okej, mamy zbrojkę całkowicie przepaloną, na pierwszy ogień mogła śmiało iść, nic nie straciliśmy. Następnie zbrojki Tragoula, słyszałem, że warto je koruptować, szczególnie warto tutaj porować tutaj jeden do skilla, dzięki czemu na tej jednej zbroi będziemy mieli jeden do wszystkich skilli oraz dwa do summonów, co w sumie daje 3 do summonów, plus jeszcze mamy 3 do teleportu, więc będziemy musieli rozdać tam mniej punktów. Ta zbrojka na summonera jest naprawdę całkiem niezła, więc polujemy tutaj oczywiście na jeden do skilla. Jak wejdzie, to spoko, jak nie, to od razu wywalamy. Na drugiej robimy dokładnie to samo i tutaj też tego nie ma. Mamy tutaj redukcję fizyka, 3 sokety, ale dobra, nie ma tutaj żadnych sensownych pozostałych bonusów. Następnie Templar, no niestety max resy są jakie są, ale myślę, że i tak warto spróbować go skoruptować. I <laughs> mamy dodanego Fire Resa, dobra, wywalamy to od razu. Ze zbrojek jeszcze jedna perełka, Arcane's Valor. Oczywiście zbrojka, która już tutaj jest troszkę więcej warta, jeżeli siądzie dobry corrupt. Celujemy przede wszystkim albo jeden do skilla, albo 3 sokety i wtedy będziemy zarobieni. To tutaj wejdzie. Oj, przetrwało, dobra, już jest dobrze, już mi się podoba. I mamy 3 sokety. Zarąbiście, no i to mi się podoba. W końcu mamy skoruptowania coś takiego naprawdę sensownego. Bardzo dobrze, to takie korupty tu lubię. Takie korupciki lubimy. Zostawmy to sobie tutaj gdzieś zaraz na jakieś podsumowanie na koniec. Możemy polecieć z broniami teraz po kolei, co my tutaj mamy. Tutaj oczywiście też celujemy w jak największą liczbę socketów. Kolejny Frostwind mi wypadł. 3 do Cold Skilli, więc próbujemy ogarnąć 4 sokety. Mamy socketów 2, więc wyjazd. Reaper Soul całkiem niezły roll, więc warto spróbować i mamy go przepalonego całkowicie. 4 sokety weszły. Możemy to wywalić. Następnie mamy młotek Schaffer's Hammer, zobaczmy, co tutaj wejdzie. Roll jest całkiem ładny, więc warto też spróbować tutaj sobie to skoruptować, a nuż wejdą 4 sokety albo nie, FCR wywalamy. Następnie Lightsaber, ten mieczyk już pewnie dobrze znacie. Roll tutaj prawie że perfect, więc na pewno warto to koruptować. Daj 4 sokety i będzie super. Dobra, to też możemy sobie niestety wywalić. Jedziemy dalej, mamy łuk, mamy jeszcze kuszę, mamy jakieś oszczepy. To sobie przesuńmy, to jest jako dobry skoruptowany item, chociaż jeden. No, ale ten pasek możemy też jeszcze wziąć, zmieści się w eku, więc czemu nie. Łuk Widowmaker stosowany na niektórych klasach, gdzie robi się te klasy właśnie typowo pod łuk.
Okej, to tyle z tego łuku, <laughs> nawet nie ma w sumie co o nim za bardzo opowiadać. Następnie Good Siphon, kusza, która była stosowana pod bossy. Zobaczmy, co tutaj wejdzie na błazonce wymagania. Ok, to też wywalamy. Pasek typowy pod ratmę. Celujemy tutaj przede wszystkim w dwa max adresy, wtedy ten pasek na ratmę jest naprawdę zarąbisty. I mamy Poison Res, to niestety jest za mało. Dalej mamy ugryzienie gargulca, zobaczmy, co tutaj wejdzie. 3 do skilla już siedzi, ED jest naprawdę całkiem niezłe, więc warto to sprawdzić. Minus 12 na Poison też całkiem niezły roll. I już widzę, że to jest przepalone, bo nagle mogę to założyć. <laughs> Więc coś tutaj się musiało zmienić. Dobra, to myślę, że też możemy sobie tutaj śmiało wywalić. Nie ma co tego nawet trzymać. Kolejna jakaś włócznia eteryczna, nie wiem, czy jest użyteczna, ale roll jest całkiem spoko, więc warto skoruptować. I mamy tutaj zwiększony damage. Niestety jest tylko 249%, a ten item sam w sobie ma 240 maxa. Myślę, że to niestety nie będzie nic warte, ale sprawdzimy, zobaczymy. Na 99% raczej to będzie do wywalenia. Lećmy może sobie teraz z tarczami. Mamy dwie tarcze paladyńskie oraz dwie tarcze burzy. Następnie możemy wziąć sobie jeszcze butki, możemy sobie jeszcze wziąć rękawiczki, wszystko nam się ładnie zmieści. Na pierwszy ogień leci Storm Shield, 29 redukcji fizyka, także całkiem niezły wynik i przetrwało dziwo, ok. I <laughs> mamy fizyczne 8, no dlaczego siada coś takiego? No co to w ogóle za corrupt jest? Na takim itemie taki corrupt. Kolejny Storm Shield 24% i zobaczmy, co tu się stanie. No, ja nie wiem, te Storm Shieldy to już jest chyba szósty gdzieś Storm Shield, który palę w tej całej Slam Fieście, już tam w którejś tam edycji. I cały czas te Storm Shieldy albo palą, albo siadają jakieś tragiczne korupty, nie? Dalej mamy dwa razy Almanegrę, pamiętajcie, że już tam jedną taką noszę, więc oczywiście szukamy tutaj jeden do skilla lub trzy sokety. Jak to standardowo na tarczach bywa, uwaga, pierwsza poszła, Fire Res możemy wywalić. I numer dwa, zobaczmy, co tutaj siądzie. I mamy bonus do FHR-a, co prawdopodobnie też sprawia, że możemy sobie śmiało tą tarczę wywalić. Wątpię, że ten bonus do FHR-a jakkolwiek mi tutaj urządza, bo i tak raczej tego FHR-a wyciąga się z pozostałych przedmiotów, nie jest to aż tak potrzebne tutaj, szczególnie na tarczy paladyńskiej. Zobaczmy jeszcze dalej budki, budki, w których dalej celuję w to, żeby ogarnąć 8 Max Fire Resa i miejmy nadzieję, że chociaż to się uda. Niestety uzupełnienie życia wywalamy. Następny Titan Gripy, nie mam pojęcia, co by tutaj <laughs> musiało siąść, żeby te rękawiczki były użyteczne. Szczerze, chyba nie widziałem jeszcze buildu, który by z tym biegał, ale podobno warto je koruptować, więc sprawdzimy i myślę, że IAS to jest akurat jeden z lepszych koruptów, jaki mógł tutaj wejść. Ewentualnie mogliśmy jeszcze celować w jakiś bonus do obrażeń, ale sam IAS w sobie myślę, że i tak, i tak jest całkiem przyjemnym koruptem. Zostawimy sobie te rękawiczki na pewno. Almanegra z FHR myślę, że jest śmiało do wywalenia. Lecimy sobie z Chaco i jak już widzicie, Mamy tutaj jedno czako z tym nowym wizerunkiem, że tak to nazwę, z nową grafiką. Niestety dwa z tych czako są <laughs> eteryczne, więc tutaj też nie spodziewam żadnych wartości. Będzie śmiech, jak do któregoś z nich akurat <laughs> wejdzie jeden do skilla. Dobra, tu mamy Fire Resa, możemy wywalić. Tu mamy jedno zwykłe czako. Roll naprawdę jest piękny, więc też warto tutaj próbować wbić jeden do skilla i mamy <laughs> jeden socket. No nie, <laughs> dlaczego? Masakra, dobra. Wywalamy i dalej jest ostatnie czako. Tutaj już roll troszkę gorszy, Magic Find nadal wysoko, no i mamy też ten specjalny wygląd. Mam nadzieję, że go nie przepalę i zostawię sobie chociażby na pamiątkę. Nie jest przepalone, więc i tak jako pamiątka zostanie, więc super. Fire Res, no to jest takie szako, żeby po prostu zostało jako pamiątka, bo tego korupta nawet nie ma co komentować, nie? Dalej mamy Raven Lora, niestety tylko minus 10 Fire, co mnie strasznie wkurza, bo tutaj może być aż max 20. Więc ta dyszka do tego Fire'a to troszkę mało, ale zobaczmy, co siądzie i mamy poprawioną obronę, w ogóle mi nie jest żal przynajmniej tego itemu wyrzucić. To oczywiście zostawiamy jako pamiątkę. 4 amulety do korupta, więc też się zebrało trochę unikatowych amuletów. Na początek amulet, który mógłby się wydawać teoretycznie słaby albo po prostu taki dedykowany dla paladyna, ale nic bardziej mylnego. Jeżeli na tym amulecie wbijemy bonus all skille, to będziemy mieli amulet, który daje 3 do wszystkich skilli. Jeżeli damy go do Luciona i będzie miał 4 do wszystkich skilli, to będzie idealny amulet do tego, że przykładowo jak wchodzicie na bossa, przekładacie sobie amulet, dostajecie nagle 2 do skilla więcej, więc wrzucacie okrzyki, przyzywacie jakiegoś duszka czy inne takie pierdoły i macie dużo większy bonus do skilla właśnie do tych okrzyków, do tych duszków. Więc warto takie amulety też koruptować, a nuż wam siądzie jeden do skilla. O właśnie, <laughs> petarda, dopiero co o tym powiedziałem. Zarąbiście, to jest najlepszy możliwy corrupt na tym amulecie. Mega ładnie dzisiaj siada, mamy już drugi item, z którego jestem turbo zadowolony. Obowiązkowo idę z tym do Luciona, po prostu zaraz się pakuję po tym filmiku i lecę z tym do Luciona. Jak wbijam tutaj 4 do skilla, to sprzedajemy to za jakieś 50 high rune i jesteśmy zarobieni. No korupcik po prostu petarda. Tak jak ostatnio craftowałem amulety i ni cholery nic nie chciało wejść, tak teraz nagle weszło jeden do skilla. Bardzo fajnie, podoba mi się to, że mamy tutaj 3 do skilla, mówię, teraz tylko do Luciona wbić czwórkę i jest petarda, nie? Lecimy z kolejnym amuletem, mamy tutaj High Lorda i na High Lordzie mamy... To był High Lord, <laughs> okej, to już nawet nie jest High Lord. Dobra, to możemy wywalić. Crescent Moon, 2 do Cold Skilli i Jas FCR. Zobaczmy, co wejdzie tutaj. Ok, przepalone znowu całkowicie, wywalamy. No i na koniec oko kota, niestety tylko 20 do biegania, to ale 35 do dexa i mamy tutaj też całkowicie przepalone. Combat skillsy i szansa na przeszycie, no dobra, nie komentuję nawet, bez sensu.
W każdym razie drugi item, z którego jestem turbo zadowolony. Myślę, że sam ten hymn Serafina już mając 3 do skilla może być sporo warty. Na koniec przygotowałem jeszcze parę amuletów, które mi tutaj wpadły z hazardu. To są takie typowe amulety, które mają 3 do jakiegoś tam danego drzewka. Więc spróbujemy tutaj znowu też wbić jeden do skilla. Tych amuletów się troszkę zebrało, więc jest szansa, że na którymś tam wejdzie. Combat skilla na Paladynie lecą na pierwszy ogień i mamy tutaj Vital, więc wywalamy. Następnie Lightning Soso i mamy tutaj Poison Resist, więc tak samo to wywalamy. Następnie lecimy okrzyki na Barbie i mamy tutaj całkowicie zmieniony amulet, który też wywalamy. Lecimy dalej, następnie mamy Combat Skill z FCR-em, to już wygląda całkiem nieźle, ale 7 do siły to nie jest to, czego tutaj szukałem. Kolejny amulecik, Shadow Disciplinki, 3 punkty tam aż były rozdane i mamy 2 do Necro Skilli, ale totalnie bez niczego, więc wywalamy. 3 do Bałazonki, dyszka Magic Finda, sprawdzamy i znowu jest przepalone, ok, można to znowu śmiało wywalić. Kolejny amulecik, Summon Druid, no tutaj najbardziej oczywiście nam zależy na 1 do skilla, wiadomo. I jest Cannot Be Frozen, to jest znowu coś, co teoretycznie się nadaje do Luciona, bo wbijając tutaj jeden do skilla u Lucka, podbijamy wartość tego amuletu naprawdę wysoko i myślę, że tak około 5-6 high rune udałoby się wtedy za taki amulecik ogarnąć. Więc ja go sobie do tego Luciona na pewno zostawię. Lecimy dalej, 3 do klątw, to już tak zostawiłem bardziej dla jaj. O i tak, i tak jest przepalony. Kolejny 3 do Lightning Soso i 40 do życia. I mamy tutaj szansę na blok, więc też to wywalamy. 3 do Fire Skilli na Soskę i 75 redukcji na Poison. Świetny amulet na Ratmę, jeżeli weszłoby tutaj coś jeszcze. No ale nie 20 Fire Resa, to możemy też wywalić. 3 do okrzyków, połowa czasu trwania zamrożenia, też warto to sprawdzić i mamy 9 do energii, no Barbowi się na pewno bardzo przyda. 3 do Cold Skilla, 4 do siły i tutaj mamy zmienione całkowicie defensywne aury, ale res, ale to nie tego szukamy. Następny mamy 3 do pułapek, tutaj oczywiście też 1 do skilla byłoby mile widziane, ale bardzo ciężko to wbić. No i kolejny znowu Lightning Soso, zobaczmy, co tutaj mamy, życie za zabicie. Bardzo fajna statystyka, ale raczej na jakichś takich amuletach craftowych jako dodatek, a nie tutaj do gołego niebieskiego amuletu. Więc to wywalamy, zostało 8 shardów, także w sumie były 42 korupty. No i powiem wam, że to jest chyba najlepszy wynik na tej Slam Fieście, jaki dotąd osiągnąłem. Mamy jeden amulecik, który na pewno nada się chociażby do Luciana, właśnie ten z Cannot Be Frozen. Mamy drugi amulecik do Luciana, gdzie wbiło 3 do All Skilli na hymnie Serafina. To mnie mega cieszy. Mamy też białe czako, które przeżyło na pamiątkę, że są inne skórki, inne wyglądy z ich czako. Co prawda na głowie nadal wygląda głupkowato, ale przynajmniej jest jako pamiątka.
No i na koniec mamy jeszcze naszą zbrojkę, gdzie weszły 3 sokety, do tego roll jest praktycznie prawie że perfect, więc tutaj też petarda. Mega się cieszę, że weszły te sokety, taka zbrojka na pewno tutaj będzie już sporo warta. Więc i tak myślę, że jest to naprawdę jedno z najlepszych podejść do tej Slam Fiesty. W tym odcinku też by było na tyle. Ja Was oczywiście jeszcze zapraszam na Discorda oraz na Twitcha. Linki do wszystkiego znajdziecie w opisie tego filmu. Ja lecę farmić kolejne przedmioty, a z Wami widzę się w kolejnym odcinku albo na live. Trzymajcie się, na razie.